W tym roku udało mi się trochę odmłodzić moje stadko sebrytek, dlatego że padły mi trzy najstarsze w zasadzie kurki i w związku z tym musiałem dołożyć troszkę młodego tutaj towarzystwa, także dorzuciłem jeszcze z zeszłego roku miałem kogutki, czyli dałem dwa srebrne, nie, sorki, trzy srebrne kogutki, to właśnie będzie ten. <laughs> Aha, tak tutaj pieje. Ten następny i ten trzeci to są zeszłoroczne i wówczas dorzuciłem te dwie srebrne kurki. Jedną kurkę i tą kurkę. No i w tym roku, w związku z tym właśnie, że mi, tak jak mówiłem, padły trzy kurki, to były takie najstarsze kurki, one były prawdopodobnie jeszcze chyba z pierwszej mojej hodowli. Widzę, się tu przekrzykują te kogutki. Także już miały prawo zemrzeć, że tak się wyrażę, to musiałem dorzucić jeszcze i chyba 4 dorzuciłem z te złociste z kolei, złote kurki. Także 7 sztuk powiedzmy mam z tego wszystkiego tutaj zeszłorocznych i tegorocznych. Wszystkich zdaje się, tu mam zaraz momencik 2, 4, 6, 7, 10, 12 sztuk. No, to większą część właśnie mam teraz młodego towarzystwa. Te młode kureczki, wiadomo, one jeszcze nie znosiły mi jajek. Myślę, że dopiero na wiosnę zaczną się nieść, także jajek mam nadzieję mieć znacznie więcej aniżeli w tym roku. Chociaż tak szczerze powiem, nie narzekam nawet na lęgi tegoroczne. Sporo miałem jajek, sporo miałem młodych. O dziwo w tym roku właśnie w ogóle mi nie padały. Może jeden, może dwa kurczaczki, ale to dosłownie. I to wszystko to było dziwne bardzo. Wyjątkowo jako się trzymały. No z kolei nie mogę to powiedzieć o bażantach. Bażantów właśnie więcej padało młodych. I może to dlatego, że właśnie były trzymane razem właśnie z kurkami. Tak mi się wydaje. Dlatego w tym roku zobaczę na wiosnę, jak będę miał lęki i kurek, i bażantów, to na pewno będę od razu oddzielał. Wiadomo, że one się wszystkie razem i lęgną w jednym inkubatorze. Jedne i drugie. I przez to dla wygody wrzucałem sobie razem pod żarówkę, żeby nie tworzyć tych pudełeczek. Natomiast teraz na pewno będę musiał bażanty oddzielać od samego początku. No i zobaczymy, czy lepiej się będą wychowywać mi. Ale tak jak mówię, właśnie jeśli chodzi o sebrytki, to nie miałem żadnych praktycznie upadków. Także odhodowałem bardzo, bardzo dużo tej młodzieży. No wiadomo, to wszystko sprzedałem, no bo nie będę tego u siebie zbierał, magazynował, więc tak jak mówiłem, odłożyłem sobie tylko kilka kurek, a resztę już sprzedałem.
Stadko mam urozmaicone, jak widzicie, są srebrne i złote. I trzymam tak od już jakiegoś, no chyba ze 3 lata w ten sposób właśnie. Wcześniej miałem rozdzielone srebrne osobno, złote osobno, z racji tego, że bałem się, że będą się krzyżować, że będą jakieś miksy wychodzić. Jednakże tak się nie dzieje. Kurki wychodzą i srebrne, i złote. Są być może jakieś przebarwienia, właśnie zaraz pokażę. Tu mam taką właśnie kurkę, widać nieco jaśniejszą od tych pozostałych. Natomiast no nie wiem, czy to jest wina właśnie tej krzyżówki, czy po prostu jest jaśniejsza. Jeśli chodzi o srebrne, no to są srebrne. Jak mówiłem, to są kurki już z mojego chowu. Akurat te srebrne to są zeszłoroczne. A i kogutek miałem. O, to ten kogutek jest z tego roku również srebrny. Faktycznie, bo miałem 3 kurki i odłożyłem sobie kogutka młodego, dlatego że tamten już ma na pewno ze 4 lata. Ten kogutek. I już z obawy, że tak jak te kurki zaczęły mi padać, bałem się, że może to samo przydarzy się kogutkowi, bo to z tego samego okresu jest. Więc sobie zostawiłem <clears throat> następcę tego młodego. Także pewno mam więcej, chyba z 8 sztuk w sumie mam tegorocznych i zeszłorocznych. No także znaczną część stada. No te kurki jeszcze i te kogutki to już zimę przeżyły mi w tym kurniczku, bo one były na wiosnę tu przerzucone. Natomiast ten kogutek właśnie i te młode kurki jeszcze zimy nie zaznały, nie wiedzą jak to będzie. Ale myślę, że sobie w tym kurniczku będą dawać radę. Kurnik nie jest za wielki, więc tam się cieplutko robi. Zresztą jak widzę, jak nawet przychodzę, zamykam się na wieczór, już właśnie w zasadzie na noc, to czuć takie ciepło właśnie, jak tam się z kurniczka wydobywa, więc myślę, że nie będę marzły. A tu przypomniałem sobie o jeszcze jednej sebrytce. Jest to kurka. No chyba najmłodsza z tych wszystkich, które miałem. No i pewno tak jest, dlatego że przechodzi mi przez te szczebelki w panelu. Panele mają co 5 cm druty, a mimo to ona wychodzi. Chyba przeniesiono już jakiś czas temu, chyba ze 3 tygodnie temu przeniosłem do tego ogólnego kurnika razem z tamtymi kurkami. Jednakże ona ciągle mi wychodziła i sobie wędrowała. Najczęściej właśnie przychodziła tu do tej wolierki. W tej wolierce mam takie, powiedzmy, ptaki porozdzielane. Właśnie tak jak widzicie, to jest samiec bażanta srebrzystego. On był taki poskubany wcześniej, ogon miał taki wyskubany, teraz już troszeczkę mu widzę podrastał, ale tu jest już no, blisko miesiąc pewno oddzielony. I oczywiście mam tutaj, już też pokazywałem wcześniej, samiczkę tyminka, którą będę musiał po prostu sprzedać, bo została teraz sama, samca nie mam. A nie mogę wrzucić do drugiej parki, dlatego że jest ciągle bita, więc nie mogę jej sobie zatrzymać już. No ale wracając do sebrytek, tak jak powiedziałem, ta kurka musi jeszcze tutaj troszeczkę posiedzieć po to, żeby po prostu urosła, żeby nam się nie mieściła już pomiędzy te szczebelki. No i widzicie, radzi sobie tutaj. Ja ją co prawda na noc wieczorem już zabieram do środka. Ma swoje pudełeczko, takie nieduże, wysypane trocinami i tam przykrywam siateczką, żeby sobie nocowała. Wiadomo, tu kurnika nie ma żadnego. Zresztą nie chcę go tu stawiać, bo to nie jest woliera dla kurek, czy nawet dla tych bażantów. To jest woliera, którą budowałem dla Amazonki niebieskoczelnej, dla naszej Kiki. Ona latem tutaj przesiaduje, więc to jest taka tymczasowa woliera. A z kolei ta sebrytka tu przylatuje tylko dlatego, że no faktycznie to jest jej, można powiedzieć, dom od czasu, kiedy wyszła z pudełeczka, mając powiedzmy te 3-4 tygodnie, zamieszkała właśnie w tej wolierce razem z innymi kurczaczkami, między innymi z tymi kurkami, które tam są. I w tej wolierce one tutaj po prostu dorastały do iluś tam tygodni, aż zostały przeniesione do tego ogólnego kurnika, dlatego ona nawet jak ucieknie z tamtej woliery, to właśnie tutaj przylatuje pod tą wolierkę i tu się kręci, tak jakby właśnie chciała tutaj sobie wejść. No ale myślałem właśnie, żeby ją tutaj przenieść, bo z kolei za każdym razem, no dwukrotnie chyba, czy trzykrotnie ją łapałem, stąd właśnie, i przynosiłem do tego kurnika i za każdym razem mi no, przechodziła przez te szczebelki, więc wcześniej czy później by po prostu nam zginęła wieczorem, by się gdzieś schowała w jakieś tam zarośla, żeby przenocować. Podejrzewam, że rano coś by już ją tam zeżarło. Wiadomo, że tych drapieżników mnóstwo jest wszędzie, więc pewno by nie przetrwała. Ta kurka jest łapana każdego dnia, tak jak mówiłem, łapię, przenoszę, więc ona jest spokojna, ona się wcale nie boi. Chodź do mnie. Chodź, chodź, chodź. Tak, nie bój się, to jest taka... A, bardziej się płoszą bażanty niż ona. O, siedzi sobie na rękach. Całkiem, całkiem oswojona. Wskakuj.
No. O. Tyminek mi się spłoszył, ten co akurat. No nie bójcie się, będę musiał się troszeczkę odsunąć, bo widzę, że szaleją mi tamte bażanty, one są jednak do mnie nieprzyzwyczajone. No i dobra, powiedziałem o moich kurkach, a jeszcze ta kurka oczywiście, no myślę, że <laughs> przez ten kolejny miesiąc, cały ten listopad, aż do grudnia, to na tyle podrośnie, że już nam się nie wydostanie. Zresztą widzę, że ona już podrosła, już jest dużo większa, niżeli była. Tu praktycznie jedzenie ma tylko dla siebie. Zostało mi jeszcze troszkę, już niewiele co prawda, ale troszkę takiej kruszonki, którą kupowałem dla kurczaków, więc no chcę ją zużyć, żeby to nie leżała mi przez całą zimę do wiosny bez sensu, więc cały czas podaję jej tą kruszonkę, więc no na pewno dużo lepiej rośnie niżeli tamte sebrytki, więc myślę, że niebawem przeniesiemy.